Klaun w końcu pojawił się na ekranie. Tylko coście mu zrobili z twarzą. No dobra, w filmie też było dosyć podobnie w kwestii tego uzębienia chociażby, ale nie aż tak rozciągnięte w C G I jak tutaj. A po drugie w filmie nie przypominam sobie, żeby miał fryzurę jak babeczka ze Zniknięć. A propos tego filmu, to będzie właśnie o niej prequel za jakiś czas. Natomiast druga sprawa, no Skarsgård dużo tego czasu ekranowego nie dostał, bo może z minutę pograł w tym odcinku. Mam nadzieję, że w kolejnych będzie go nieco więcej. Natomiast, no jednak nie do końca tego się spodziewałem na pewno po tym epizodzie, ale nie ma też jakiejś tragedii, żeby była jasność. No w każdym razie pogadajmy sobie o piątym odcinku. Spoilerowo oczywiście, także uprzedzam i zapraszam. No więc zacząłbym może od tego, że nasz klaun nie do końca pokazuje się w mieście, ale będzie czmychał po kanałach, rzecz jasna, jak to Pennywise. Aczkolwiek zastanawiałem się właśnie, jak to będzie rozwiązane, bo z jednej strony mamy wątek dzieciaków, a z drugiej strony mamy wątek wojskowych, którzy, no sugerowane było, że już teraz właśnie będą się dobierać do tego potencjalnego miejsca, aby jakoś, no właśnie, może uwięzić tę istotę, może zawęzić po prostu jej teren łowiecki. A co do dzieciaków, to spodziewałem się po prostu, że pewnie właśnie wjadą na ksanie, tylko może niekoniecznie do kanałów, a gdzieś w mieście, w jakieś miejsce i tam się coś odbędzie. Zresztą mieliśmy przecież też pokazaną tę chatę pod koniec poprzedniego epizodu, którą rzecz jasna znamy już z filmów. No i właśnie myślałem, że może w tym miejscu coś się rozegra konkretnego. No i okej, jesteśmy w chacie, tylko trzeba tam wejść właśnie do tuneli, do podziemia tak naprawdę. No i tam to wszystko ma się zazębić, więc całkiem nieźle jest to przemyślane, żeby właśnie wymieszać tak naprawdę wątek dzieciaków z tymi wojskowymi, bo biorąc pod uwagę to, że Pennywise troluje i pokazują się różne rzeczy różnym ludziom, to można to autentycznie pomylić z tymi dzieciakami, które tam weszły i praktycznie do tego doszło w kontekście naszego majora, ale do tej sceny jeszcze na pewno zaraz przejdę. W każdym razie zacząłbym od początku, ponieważ no mamy dzieciaki, które właśnie ustalają, co by tu zrobić, a generalnie rodzinka majora przeprowadza się do bazy na ten moment, żeby być bezpiecznymi po prostu. No i dzieciaki w namiocie odnajdują, można powiedzieć, tego zaginionego chłopca, którego znamy z początku tego sezonu.
Tylko czy aby na pewno to jest ten chłopiec? I one oczywiście myślą, że tak, że udało mu się uciec i on jest idealnym tutaj pionkiem, ja to sobie nazwę w ten sposób, który może im pokazać wejście do tuneli, który może im pokazać, gdzie nasz klaun czyha, po to, żeby mogli uratować kogoś, no kto jeszcze rzekomo przeżył tę masakrę z kina. I to jest całkiem dobry trik, bo jeżeli ja to dobrze rozumuję, to od początku była to ustawka właśnie Pennywise'a, a po to, żeby te dzieciaki ściągnąć do kanałów. A nawet jeżeli nie była to od początku ustawka, to tak czy siak generalnie <laughs> taki jest cel, jak już są właśnie w kanałach, tak, żeby je potyrać, żeby je postraszyć, bo też nam tutaj twórcy to mówią, że no niektórych to sobie klaun dojedzie, ale niektórych tylko chce postraszyć, bo on się żywi tym strachem, tak? To go napędza, więc no to wszystko tutaj dosyć logicznie przebiega. Natomiast tak naprawdę mamy jeszcze cały czas wątek tego młodego Indianina, który okej, został tutaj przez medium potyrany i no pan Halloran dostał się do pewnych kluczowych informacji, aczkolwiek tenże młody chłopak wcale wypuszczony nie zostaje, tylko nadal chcą go wykorzystywać po to, żeby im pomógł, ale jego ciotka Rose też wręcza mu ten przedmiot, dzięki któremu on ma być bezpieczny, no i gada mu generalnie, żeby się tego trzymał, bo może być grubo na tej całej akcji. Tylko właśnie on uciekając to gubi, co ratuje niby dziewczynce życie, chociaż z drugiej strony nie wiemy przecież, czy klaun miał intencję, żeby zrobić jej krzywdę. Może chciał ją tylko potyrać. Ciężko powiedzieć, ale jak już tylko zobaczyłem, że mu to wypadło, to pomyślałem, pewnie to dobrze, bo teraz dzieciaki są w kanałach i któremuś to się może po prostu przydać. Natomiast jak już wojskowi dowiedzieli, zauważyli, tak, te dzieciaki w kanałach, dowiedzieli się, że one tam są, to moim zdaniem tutaj gigantyczne konsekwencje powinny zostać wyciągnięte, bo po pierwsze zginął tam człowiek, a po drugie mógł zginąć dzieciak i to z ręk, z ręk, tak, mhm, z ręki albo z rąk własnego ojca, więc one powinny jakąś naprawdę turbokarę teraz dostać za to, że w ogóle tam weszły, bo to jest oczywiście bardzo, bardzo głupia i no, prowadząca do niebezpieczeństwa decyzja, ale pamiętajmy, że to dzieciaki. I właśnie ten wątek Ksanu jeszcze tutaj wchodzi, czy tam jakiegoś innego benza, bo no tak, było to już w poprzednim odcinku, że dziewczynka zajumała matce tabletki, ale tam jeszcze za bardzo na tym nie latały. Dziewczynka próbowała to wziąć, wpadła jej do kibla, ale udało jej się potem to wyłowić. Smacznego. No w każdym <laughs> razie teraz już każdy zażywa przed wejściem do kanałów taką pigułkę, a nawet trzy, co od razu wiedziałem, że jest zbyt dużą ilością na dzieciaki i pewnie wystarczyłaby im jedna, może dwa, więc potem chodzą na takiej ala fazie. I to jest całkiem śmieszne, humorystyczne, tylko Dosyć szybko ta rzekoma faza im znika, no nie? Mamy naćpane dzieciaki dosłownie, a raptem już po chwili chodzą normalnie, jakby się w tym im ich umyśle nic konkretnego nie działo, więc serio tak szybko by to zeszło? Wydaje mi się, że nie, ale no dobra, nie mogli też przecież dwudziestu minut nam w slow motion puścić. W każdym razie takie całkiem to było zabawne, bo no, dzieciaki latające na ksanie po to, żeby się nie bać, żeby klaun nie miał się czym karmić, to jest intrygujący pomysł, oczywiście kontrowersyjny, ale bez tutaj jakichś kontrowersji by się pewnie nie obyło i też bez mocnych scen się nie obywa, bo przecież w tych kanałach widzimy dosłownie zwłoki i to, no właśnie, tych postaci, co w kinie zostały przetyrane, więc tutaj akurat graficznie ten serial potrafi faktycznie pokazać konkrety, no ale wiadomo, że wisienką na torcie miał być tutaj Pennywise i w pewnym sensie był, bo w końcu się pojawił, nie tylko w cieniu, tak jak w poprzednim epizodzie.
Duck and cover, kiddos.
Natomiast po pierwsze, to co mówiłem we wstępie, pojawił się na krótko, ale to nie jest jeszcze problem, bo pewnie zobaczymy go więcej, tylko no właśnie, co się z tym C G I dzieje? On wygląda w tym momencie, gdzie te jabłko rozdziawia, jak po prostu zakonnica, tak? Jak nasza ukochana postać z uniwersum obecności, właśnie The Nun, bo rozciągnięcie tej paszczy wygląda podobnie. No mówię, temu Pennywise'owi to aż, no może nie Loki, ale aż taki fryz się zrobił, że <laughs> gdy gra go Bill Skarsgård i gdy jest to w pełni make-up, w pełni charakteryzacja, wygląda świetnie, tak jak i wyglądał w filmach i to może faktycznie jakoś przerażać kogoś. Ale nie te chamsko, tandetnie, kiczowato rozciągnięte zęby i roztwierająca się do granic możliwości paszcza. Szczególnie, że ta paszcza niczego nie robi, w sensie, nie wiem, nie pożera tej dziewczynki. No, co prawda ten artefakt tam leży i Penny musi się wycofać, to jasne, ale z drugiej strony, no po prostu można to naprawdę utrzymać w takim przyzwoitym, dobrym efekcie praktycznym, a nie robić to coś, bo to tylko potwierdza ten cały kicz, który był w poprzednich odcinkach, a to nie jest jedyna scena tego typu tutaj, bo wcześniej też skacze w różnych jeszcze innych formach i to wszystko znowu wygląda tak samo tandetnie jak do tej pory. Jest to robione no po prostu na łatwiznę, jest to robione po taniości, tak? Mimo że trzeba się trochę tego C G I w kompie naklepać, to nadal jest to tańsze i szybsze pewnie niż wykonanie jakichś rzetelnych, konkretnych efektów praktycznych, nad czym ubolewam i będę ubolewał nadal i będę o tym biadolił nadal, bo po prostu nie mogę na tę tandetę patrzeć. Natomiast sam w sobie Penny jako już Skarsgård, oczywiście tutaj nie mam e, żadnych zarzutów co do tego, wygląda po prostu dobrze. Pojawił się, ale szczerze mówiąc, ja większą ekscyta- ekscytację czułem w momencie, gdy w poprzednim, w czwartym epizodzie po raz pierwszy pojawił się balonik, gdzie tam przeleciał nad tym, nie wiem, strumykiem, niech będzie.
A jak się pojawił już tutaj sam właśnie clown, to tak po prostu dosyć obojętnie do tego podszedłem. Fajnie jak go utrzymywali w poprzednim odcinku w cieniu, ale jednak właśnie mówię, balonik troszeczkę bardziej jakoś, no, no dał mi trochę tej takiej frajdy, takich delikatnych ciarek, a tutaj no po prostu kolejna partia C G I i, i chwila Skarsgarda w tych kanałach. No i akcja tak naprawdę w pewnym sensie zostaje przerwana, tak, bo jeden wojskowy ginie, no tutaj major go postrzelił, bo ten prawie by strzelił do swojego syna, więc mówię, ta zwodniczość Pennywise'a tutaj świetnie działała, tylko że gdyby dzieciaki nie były w tych kanałach, to by się nic nie stało takiego pewnie. No więc w sumie to wychodzą, major ma trochę traumę, bo, bo zginął jego kolega, no i chce teraz spędzać czas z rodziną, a przynajmniej najbliższy czas. Dzieciaki, no tutaj przeżyły, wychodzą oczywiście, ale Halloran trochę utknął, bo tutaj jest też ciekawa dosyć wizja i to pudełko, które się otwiera pod koniec odcinka, ale jeszcze nie widzimy dokładnie, co tam na pewno jest. No właśnie, gość wchodzi do kanałów, wskakuje do wody, a budzi się w wannie, no nie, w cudzysłowie się budzi w wannie, babcia mu tam gada do głowy różne rzeczy, a typ chce go nawet odstrzelić. No ale widzimy, że pod koniec jednak wychodzi z tych kanałów, tylko że widzi, ja to tak interpretuję, że ducha po prostu tego wojskowego, który został zastrzelony, bo to raczej nie jest chyba sztuczka Pennywise'a, ale też zostaje to ucięte, więc do końca nie jestem pewny. Aczkolwiek całkiem, całkiem intrygujące są te takie jego przeskoki i to też fajnie było zmontowane właśnie, jak on tam mm, trzyma się za głowę, nie wie co się dzieje i właśnie te jego wizje się tam zaczynają zacierać też i z tą jego mocą i trochę z rzeczywistością właśnie, także całkiem intrygująca jest ta postać naszego penisa hal, halalala, tak, <laughs> Dicka. No i Hallorana, bo już zapomniałem z wrażenia nazwiska. I jest to jedna z postaci, która najbardziej mnie tutaj tak naprawdę interesuje w tym sezonie, w tym serialu, nawet e, chyba bardziej niż Clown, bo no, Clowna to my znamy już od dawien dawna. A tutaj jeszcze jedna rzecz była powiedziana, na co zwróciłem uwagę, ponieważ pada w dialogu takie zdanie, że ten cykl, który się teraz tutaj odbywa, no bo Penny działa w cyklach co dwadzieścia siedem lat, trochę jak Smakosz, tylko on działał co dwadzieścia trzy, że ten cykl, tak jest powiedziane, jest do tej pory najłagodniejszy, czyli ta cała makabra i brutalność, która się tutaj dzieje, jeżeli zostanie to spójnie utrzymane w kontekście kolejnych sezonów, które działy będą się wcześniej, to może być tak, że te, no właśnie, drugi i trzeci sezon będą jeszcze mocniejsze, bo dokładnie są podawane daty właśnie tych cyklów i w tych, że latach mają się dziać kolejne sezony. Więc jeżeli to, co się tutaj dzieje, jest najłagodniejszym cyklem, a tej makabry mimo wszystko trochę było, już pomijając całe te dziaderskie C G I, to tam może być naprawdę grubo. Chyba że gość sobie tylko tak palnął, ale twórcy nie utrzymają właśnie tego w scenariuszu i w efektach graficznych po prostu spójnie. Obym się mylił i jednak mam nadzieję, że te dialogi nie są tylko tak po to, żeby były i żeby poinformować nas, że o, w tych i w tych datach będzie sezon drugi i trzeci, tylko że jednak konsekwentnie właśnie do tego podejdą i faktycznie te sezony będą się intensyfikowały i będzie coraz mocniej, bo w sumie czemu nie, skoro i tak ma to Erkę, to można nas jeszcze bardziej jako widzów traumatyzować. No pewnie, ja jestem jak najbardziej za. No i mamy tutaj jeszcze oczywiście ten wątek naszego zbiega tak naprawdę. Coś walnęło w autobus, nie wiadomo co. Czy to był Penny, jakaś jego forma? Nie wiem na sto procent. Nie jest to może nawet aż tak bardzo istotne, ale no był transportowany do Shawshank, tak? Ten nasz pan więzień, który niby skrzywdził dzieci w kinie. My wiemy, że nie zrobił tego tak naprawdę. No i skitrał się w aucie tej swojej babeczki, z którą ma romans. I ona go... No jeszcze nie jest ten wątek dokończony, ale raczej przekaże właśnie tej naszej żonie majora, żeby mogła go ukryć, dopóki go nie oczyszczą z zarzutów, to po prostu może i lepiej, żeby się ukrywał, bo nie wiadomo, czy w tym Shawshank by przetrwał. Większość więźniów z tego autobusu zginęła, on akurat miał szczęście oczywiście, bo jest istotną postacią i po prostu uciekł i może się teraz ukrywać, może go nie znajdą, może go znajdą, zobaczymy. No w każdym razie, ja jeszcze na sekundkę bym wrócił do tej sceny w kanałach, bo tak się zastanawiałem, że co by się stało, jakby faktycznie nasz major strzelił do swojego syna. Mógłby ten syn zginąć i to by był gigantyczny szoker. Ten odcinek byłby naprawdę wtedy jednym z najmocniejszych do tej pory, jak nie najmocniejszym tak emocjonalnie. Albo chociaż mógłby na przykład ten syn trafić do szpitala, jeżeli już aż takiej dużej dramaturgii nie chcieliby wzbudzać, co też byłoby zrozumiałe. No ale właśnie, zginął no dosyć tam randomowy wojskowy. Chodzi mi o to, że pierwszy odcinek, no zabijając te dzieci, mówiąc wprost, pokazał, że jest zdolny do wszystkiego tak naprawdę tutaj ten <laughs> sezon, tak, że twórcy będą jechali trochę bez trzymanki, więc mogli tutaj w tym punkcie zrobić coś też takiego szokującego, ale właśnie, jak mówiłem, że nikt nie jest tutaj bezpieczny w poprzednich omówieniach, że właśnie i dzieciaki giną i ludzie mogą ginąć, nieważne kto to by był, to teraz mam wrażenie, że jednak te główne postacie, czy te ważne postacie są coraz bardziej chronione i mamy te dupochrony pozakładane, że ważnym postaciom się tutaj tak naprawdę no nic już nie dzieje, a byłby to szoker, no nie? Byłoby to oczywiście straszne dla tej rodziny i traumatyzujące, no ale poniekąd o to chodzi, że z jednej strony clown traumatyzuje dzieci i ludzi ogólnie i dzieje się makabra, z drugiej strony właśnie historia też wojskowych i jego rodziny, tego majora naszego, mogłaby być tutaj zbudowana do takiego ekstremum. Może byłby to krok za daleko, nie wiem, ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja oczywiście nie życzę tutaj nikomu śmierci, żeby była jasność. Nie mam nic do tej rodziny czy do tego dzieciaka, tylko chodzi mi o takie scenariuszowe już budowanie właśnie dramaturgii i pokazywanie tego, że po pierwsze, no właśnie, nikt nie jest bezpieczny, a po drugie, że te całe haluny czy te rzeczy, które widzą ludzie wojskowi w tym wypadku w kanałach, serwowane przez klauna rzeczy, że no właśnie, tak się zmieszały z tutaj już tym, co potencjalnie może dziać się naprawdę, że nasz wojskowy, no on nacisnął oczywiście spust broni, Ale no właśnie, celując w dziecko, jednak został odepchnięty właśnie przez kolegę, który przez to ginie. Mogło się to potoczyć inaczej i byłoby to całkiem mocne. No więc, reasumując ten odcinek, normalnie dałbym mu siedem, czyli całkiem dobry, ale z racji, że jest to już piąty epizod, zbliżamy się do końca, bo jeszcze tylko trzy odcinki i w pewnym sensie jest on kluczowy, bo miał się pokazać już tak w pełnym świetle, ja to ujmę, właśnie nasz clown. I no, liczyłem na to i liczyłem, że będzie go troszkę więcej i na pewno nie liczyłem na to, że zrobią mu z twarzą to, co mu zrobili z twarzą, więc w tym kontekście, no jednak całość muszę ocenić na siedem z minusem, czyli tak jak poprzedni odcinek, bo jest okej, ale ty ci się zawiodłem, szczególnie, no ja wiedziałem, że C G I tu będzie, ale że nawet klauna już będą tak mielić, po prostu paskudnie to wygląda. No i okej, w wielu momentach to w miarę trzymało w napięciu, ten odcinek jest ciutkę krótszy, bo trwa poniżej godziny, więc w miarę tutaj tempo było wartkie, okej, ale właśnie za te drobniejsze elementy, bo wiadomo, że to C G I no nie jest tutaj najistotniejsze, ale mogliby nam trochę już oszczędzić tego kiczu. No jednak za to ten minusik tutaj ode mnie po prostu trafia i ląduje, także całkiem, całkiem dobry odcinek, ale ty ci czuję zawód i mam nadzieję, że po prostu będzie lepiej w tych trzech odcinkach. Ja wiem, że mówię to w każdym omówieniu, że czekam aż będzie lepiej, ale no zbliżamy się do finału, to naprawdę musi nas przekonać jako widzów, żebyśmy powiedzieli, ej, to było dobre dopięcie sezonu i przygotowujemy się teraz na drugi i trzeci, tak? Więc po prostu więcej Skarsgarda, może mniej C G I, ale na to nie liczę, bo już to jest wszystko zmontowane, tylko sobie wychodzi co tydzień i na pewno nam tego nie zabiorą i raptem nie przekształci się, nie przepoczwarzy w kolejne efekty, ale tym <laughs> razem praktyczne, tak? No nie wydarzy się to, wiadomo. Ale tutaj jeszcze tylko dopowiem, znowu wraca nasz zmutowany ojco Ogóras, bo w kanałach clown znowu chciał straszyć właśnie ojcem tę dziewczynkę, więc aż miałem flashbacki, ale to tam już em, drobnostka. No w każdym razie tyle ode mnie w sumie o tym odcinku. Dawajcie znać w komentarzach, jak wy się bawiliście, co wy o nim sądzicie, a kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie klasycznie hashtag PennywiseClown, w końcu może być. No i powiedzcie, czy według was ten jednak kluczowy epizod dowozi, czy trochę mu brakuje, bo ja uważam, że trochę tak. I czy przymykacie oko na te efekty, czy też was drażnią? Bo wiem, że nie każdemu to przeszkadza, no to jest oczywiście zrozumiałe, ale ja jestem trochę od tego, żeby się czepiać. Także czekam na wasze spostrzeżenia, piszcie też jeszcze o rzeczach, o których ja nie wspomniałem. Oczywiście możecie tutaj spoilerować. No i widzimy się w kolejnych. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia. Strzała.